Kłamstwa i kłamstewka.
Hello, darling. Yes,
Cześć, kochanie. To ja.
We'll be here to the wee small hours.
Skończymy pewnie nad ranem.
No, I'll stay over here.
Nie, zostanę tutaj.
No, fine.
Dobrze, muszę kończyć.
Okay, mustache. And you.
Ja ciebie też.
Bye.
Wszyscy kłamiemy. I to częściej niż jesteśmy skłonni przyznać. Ale technika depcze nam po piętach.
Oh, hi, is that Missus Gray?
Pani Gray?
Oh, hello, it's Sarah on behalf of
Tak. Dzwonię z firmy ubezpieczeniowej.
Kiedy wystąpisz o odszkodowanie, firma może nie tylko nagrać twój głos.
Jak doszło do kradzieży auta? Nie mam pojęcia.
Być może firma korzysta już z nowego, rewolucyjnego wykrycia.
Nie kradnę samochodów. Nie wiem, jak to się robi.
Um,
Na ekranie pojawiają się różne symbole. H R oznacza wysokie ryzyko, L R niskie ryzyko, H S to silny stres, a S N S klient niepewny.
Hello, thank you for waiting there.
Dawniej polegało się głównie na instynkcie i doświadczeniu. Obecnie analizatory głosu wskazują, czy informacje przekazywane przez klienta są wiarygodne. Można powiedzieć, że szukają w nich słabych punktów.
Były policjant Steve Hayes do demaskowania oszustów wykorzystuje nowoczesną technikę.
Po dziesięciu latach służby w policji przejście do branży ubezpieczeniowej jest czymś naturalnym. Nie ma na świecie osoby, która nie kłamie. Wszyscy kłamią, tylko z różnych powodów. Spodobał mi się, więc go kupiłem. Jak ten zegarek wyglądał? Był srebrno-złoty. Jakiego koloru miał cyfry? Chyba czarne. Ludzie często dodają coś do listy skradzionych przedmiotów. Jeśli w rozmowie zwrócimy na to szczególną uwagę, analizator głosu może wskazać konkretną rzecz. Postanowiłem nie dochodzić odszkodowania. Rezygnuje pan? Tak. Kolejna osoba uznała wyższość nowoczesnej techniki i wycofała roszczenie. To jest klaun, więc trzeba mu pomalować nos na czerwono. Ładnie wygląda?
Małe dzieci nie potrafią kłamać. Ale by mogły funkcjonować wśród innych, muszą wiedzieć, czym jest oszukiwanie. Dowiadują się tego z bajek, gier i zabaw.
Widzicie, jaki śliczny kolorowy rysunek? Oklaski dla klauna Bobo.
Dzieci zaczynają kłamać, gdy zorientują się, że można omijać zasady. Od niedawna wiemy, czemu jednym dzieciom kłamstwo przychodzi łatwiej niż innym. Za lustrem weneckim siedzi matka dziecka oraz psycholog Michael Lewis. Opracował on test, który pokazuje, kiedy i dlaczego dzieci kłamią i jakie są przy tym mądre.
I can get this door open. What I want you to do, I want you to sit on that chair. Can you just sit down on that chair and face forward?
Usiądź i patrz przed siebie.
Okay, and I have a toy under here. I'm gonna uncover it, but I don't want you to look at it.
Teraz odsłonię zabawkę, ale ty się nie odwracaj.
I want you to see, keep looking straight ahead, okay?
Nie podglądaj.
Don't turn around, don't peek. I'm gonna uncover it, and I'm gonna turn it on, but don't look.
Zaraz ją włączę.
And what I'm gonna do, I have to get something. I left something out in the hall.
Muszę na chwilę wyjść, bo zostawiłam coś na korytarzu.
I have to go get something, so I'll be back in a minute. But I don't want you to look at the toy while I'm gone, okay?
Ty masz cały czas patrzeć przed siebie.
Just keep looking straight ahead. When I come back, you can play with the toy, but don't look at it till I come back, okay?
Jak wrócę, to się pobawisz, ale na razie masz się nie odwracać. Dobrze?
Here we go. Don't peek.
Nie podglądaj.
So, what do you think he's gonna do?
Co zrobi? Chyba ją oszuka.
You think he's gonna, he'll look and then lie.
Podejrzy i skłamie.
Okay, let's, uh, let's look and see.
Zobaczmy.
Well, he's holding out. He's holding out.
Na razie się trzyma.
His eyes are starting to, <laughs> he's gonna peek.
Ale zaczyna przewracać oczami. Zaraz się obejrzy.
Ah. <laughs> Okay. You know, I have to tell you that three-year-old children, about seventy percent of them peek, and when they peek, almost all of them lie.
Około siedemdziesiąt procent trzylatków podgląda i prawie wszystkie potem kłamią.
Jared, did you peek?
Podejrzałeś?
No, good boy. You wanna turn around and play with it now?
Chcesz się teraz pobawić? Możesz się odwrócić.
All right, go ahead. You can turn around and play with it.
Well, you were right. They peek, and then they lie about it.
Miała pani rację. Dzieci podglądają, a potem kłamią, bo nie chcą mieć kłopotów.
And they lie because they don't want to get into trouble. And if you think about it, it makes sense.
Zachowują się racjonalnie.
It's not only that they didn't do something right, but they
Postąpiły źle i chcą uniknąć kary.
And so it turns out that the smartest are not the ones who tell the truth, but in fact the ones who lie about it.
Okazuje się, że najmądrzejsze dzieci to nie te, które mówią prawdę, ale te, które potrafią coś zataić.
Okay, don't peek.
Nie podglądaj.
Im wyższy iloraz inteligencji dziecka, tym bardziej prawdopodobne, że będzie ono kłamać. Wszystkie dzieci w końcu uczą się kłamać, bo z czasem uświadamiają sobie, że inni nie zawsze znają ich tajemnice.
Did you peek?
Podejrzałaś?
Z wiekiem musimy się też nauczyć, kiedy nie wolno kłamać, zwłaszcza gdy wiele od tego zależy.
Powtórzę jeszcze raz. Nie uprawiałem seksu z tą kobietą. Z tą kobietą.
I did not have sexual relations with that woman.
It's the that woman.
Z tą kobietą.
He could have said I didn't have sex with Monica, I didn't have sexual relations with Miss Lewinsky, but, but that woman means putting himself further away from her.
Nie powiedział z Moniką ani z panną Lewinsky. Chciał się od niej jak najbardziej zdystansować.
When I saw that, and when my colleagues saw that, I know because they called me, uh, we thought, he's lying.
Kiedy ja i moi koledzy zobaczyliśmy to nagranie, pomyśleliśmy, że on kłamie.
He had sex with her.
Takie dystansowanie się to nie jest język prawdy.
It was a distance in language that's very unlikely in someone who's telling the truth.
Profesor Paul Ekman z Uniwersytetu Kalifornijskiego od ponad trzydziestu lat zajmuje się kłamcami. Twierdzi, że przy uważnej obserwacji prawie wszystkich można zdemaskować. Obserwator musi tylko być odpowiednio wyszkolony. W szkole policyjnej w Sioux City stróże prawa z całej Ameryki dostają do ręki nową broń. Detektyw Mike Davis przejechał prawie dwa tysiące kilometrów, by dowiedzieć się wszystkiego o kłamstwie. Chce nauczyć się rozpoznawać, kiedy podejrzani, świadkowie, a nawet ofiary przestępstw nie mówią mu prawdy.
I expect everybody to lie to me. I, I go into the interview with that expectation.
Przesłuchuję ludzi z nastawieniem, że będą mnie okłamywać.
Even if they're trying to confess, they're still lying about something.
Nawet jeśli ktoś przyznaje się do winy, zawsze coś ukrywa.
I have a pretty good confession rate on the cases I've got, so many of them that I've missed.
Jestem dosyć skuteczny, ale z pewnością nieraz przegapiłem symptomy świadczące o czyjejś winie.
The big fear I have is, you know, I, I think I've got the right guy, but I don't have the right guy.
Najbardziej boję się, żeby nie wsadzić do więzienia osoby niewinnej.
And I, I don't want to put the wrong guy in jail ever. I always strive to be the best I can be at this.
Zawsze staram się jak najlepiej wykonywać swoją pracę.
The bad guys are getting better every day, so the officer needs to also.
Przestępcy doskonalą swoje umiejętności, więc policjanci też powinni to robić.
We're at the training center, getting ready to go to class.
Jesteśmy na miejscu. Za chwilę mam zajęcia.
A lie involving an emotion is the hardest lie to pull off successfully
Kłamstwo podszyte emocjami jest najłatwiejsze do wykrycia, jeśli obserwator wie, na co zwracać uwagę.
if the observer knows what to look for.
Mike słucha wykładu eksperta od techniki przesłuchań, Stana Waltersa.
Anybody done arson case? Okay, what are the things that would be important to Terry, to you? What would be important to see?
Uczy on, jak wykrywać subtelne i często podświadome sygnały towarzyszące kłamstwom.
Fire. What color are the flames? What color is the smoke? People miss fifty percent of the lies that happen in front of them.
Połowa kłamstw nam umyka, również stróżom prawa, sędziom, dziennikarzom, nauczycielom, adwokatom.
And that's law enforcement, that's judges, that's media, press, that's teachers, counselors.
Bo zwracamy uwagę na niewłaściwe symptomy.
Because number one, we look for the wrong symptoms. So this is his spike, it's his hot spike.
Na przykładzie przesłuchań Stan demonstruje subtelne zmiany głosu i mowy ciała świadczące o tym, że ktoś kłamie.
Nie wiem. Nie wiem. Zobaczyliście coś?
Uh, why? What happened?
Szukając oznak mijania się z prawdą, należy zwracać uwagę na dwie rzeczy: mowę i zachowania niewerbalne.
Okay, what'd you pick up in the voice?
Co zauważyliście?
Speech behaviors, look for phrases such as trust me, believe me, honestly, to tell the truth, uh, why would I lie?
W mowie są to zwroty typu naprawdę, proszę mi wierzyć, po co miałbym kłamać?
What else? Oh, it said, I don't know, I don't know twice. Okay, good.
Dwa razy powiedział nie wiem.
I'm sorry, what was the other?
Taki język nie zawsze jest oznaką kłamstwa. Zdradza je całokształt zachowań, które łatwo dostrzec, jeśli się wie, czego szukać.
Body language happens because there has been a lie.
Mówieniu nieprawdy towarzyszy określona mowa ciała.
It's the giveaway.
Demaskuje ona kłamstwo.
There's only so much that we can consciously control.
Nikt w pełni nad sobą nie panuje.
The most common symptoms in body language are aversion.
Najczęściej występującym zachowaniem niewerbalnym jest tak zwana awersja.
Okay, you see the body go back, which is our aversion behavior.
Ciało odsuwa się do tyłu.
Now, aversion, very common, is a major movement of the person's body away from you at the appropriate time when you ask an important question.
Awersja to wyraźne odsunięcie się od rozmówcy w czasie, gdy pada istotne pytanie.
Three in his back and two in, and one in his head?
And you see that major movement, the head moving away, or turning the shoulders or the torso away, or the body dropping.
Takie cofnięcie głowy czy skręt tułowia to reakcja na coś bardzo nieprzyjemnego.
And think of this as you're reacting to a very negative scene. What else? Good. And you got this going here.
Co jeszcze?
The other common body language behavior is, is a phenomenon that's called negation.
Zakrył twarz dłonią. Innym częstym zachowaniem niewerbalnym jest negacja.
Negation is like, uh, in a way, is dropping a curtain over in front of the face so that the observer doesn't see, oh, Stan's not being truthful.
Jest to jakby spuszczenie zasłony na twarz, żeby obserwator nie widział, że ktoś nie mówi prawdy.
Uh, this chief of police from, uh, from L A who murdered his mayor.
Pewien policjant zamordował burmistrza.
That, that's still illegal in some places.
To jeszcze nie wszędzie jest legalne.
They asked, when the last time you saw the, the, the mayor?
Kiedy ostatnio go pan widział?
Uh, let's see, I think he was, um, um, I he's in the booth, I think.
Niech pomyślę, to chyba było i nagle ukrył w dłoniach całą twarz.
And it all of a sudden, boom, it covers his whole face. Okay, you see the body go back, which is our aversion behavior.
Jeden podejrzany symptom może być przypadkowy, ale dwa czy trzy razem wskazują, że dana osoba najprawdopodobniej kłamie.
What else? Good. You got this going here. We got a real good spike here. We've got the hand in the mouth is negation.
Mamy tu negację, awersję, powtórzenie zwrotu nie wiem.
We got inversion. You got the I don't know twice. Now what's the topic?
Jaki jest temat rozmowy?
Shots to the head.
Strzały w głowę, a on mówi, że nic o tym nie wie.
He's telling you he doesn't know.
Hey, gentlemen, load your weapons.
Ładuj broń.
I surveyed a thousand police officers here in the U S in twenty-five states.
Rozmowy z tysiącem policjantów wykazały, że zaledwie dwóch na pięciu przeszło jakiekolwiek szkolenie w prowadzeniu przesłuchań.
And I found in basic training that only two out of the five officers got any training on interviewing skills.
Okay, gun at a low ready position.
What does a patrol officer do on the street all day long?
Co robi policjant przez cały dzień?
On the command threat.
He interviews victims, he interviews witnesses, he interviews informants and subjects, and we don't give them those skills.
Przesłuchuje ofiary, świadków, informatorów. A my nie uczymy go tego robić.
And a good fifty percent of what they get in the training on interviewing is scientifically incorrect.
A to, czego dowiaduje się na szkoleniu, w połowie jest sprzeczne z nauką.
Po trzech dniach zajęć policjanci zaczynają rozumieć, jak można przyłapać kogoś na kłamstwie.
Metoda na dobrego i złego policjanta już się nie sprawdza. Uczono mnie, że kiedy ktoś patrzy w górę, to kłamie, a jeśli patrzy w bok, to próbuje sobie coś przypomnieć. Teraz widzę, że może być zupełnie inaczej. Ktoś może się drapać po nosie, bo po prostu go swędzi. Ale jeśli przy tym odchyla się do tyłu i plącze w zeznaniach, to sygnał, że jesteś na właściwym tropie. Teraz myślę o sprawie, którą prowadzę i widzę, że podejrzany mnie okłamał. Ale jeszcze się zobaczymy.
W Ameryce przez pięćdziesiąt lat stróże prawa w walce z kłamstwem polegali na urządzeniu o nazwie poligraf. Poligraf rejestruje zmiany tętna, oddechu i przewodnictwa elektrycznego skóry.
Wychodzimy z założenia, że ktoś, kto kłamie, nie panuje nad swoimi reakcjami emocjonalnymi. Te końcówki służą do mierzenia oddechu.
W prokuraturze w Salt Lake City sierżant Steven Bartlett rozpoczyna badanie wykrywaczem kłamstw. Reakcje emocjonalne na pytania kontrolne zostaną porównane z reakcjami na pytania bezpośrednio dotyczące przestępstwa.
To pozwoli nam monitorować zmiany w wydzielaniu elektrolitów przez skórę.
Od wskazań poligrafu może zależeć to, czy ktoś straci wolność, a czasem nawet życie.
Czy kiedykolwiek okłamał pan kogoś ważnego, by uniknąć kłopotów?
No.
Nie.
Operatorzy poligrafu określają wiarygodność badania na dziewięćdziesiąt pięć procent. Ale najnowsze badania wykazały, że urządzenie ma poważne wady.
Poligraf to nie jest żaden wykrywacz kłamstw, a jego operatorzy nie są żadnymi fachowcami od wykrywania kłamstw. Można powiedzieć, że poligraf jest tylko trochę lepszy niż działanie na oślep.
Doktor Lykken i jego koledzy z Uniwersytetu Minnesoty od ponad trzydziestu lat badają reakcje organizmu i kwestionują skuteczność poligrafu.
Poligraf dyskryminuje ludzi prawdomównych, tak więc ryzyko, że osoba niewinna nie przejdzie pozytywnie badania na wykrywaczu kłamstw, wynosi pięćdziesiąt procent.
Of failing a polygraph, and those odds are worse than Russian roulette.
To gorzej niż w rosyjskiej ruletce.
Did you take the computer from Sam's Club on December the seventh?
Czy siódmego grudnia wyniósł pan z klubu komputer?
No.
Nie.
Test apparently does a little better in detecting the guilty or the deceptive person.
Badanie jest nieco bardziej wiarygodne w przypadku osób winnych bądź nieuczciwych.
Uh, but there we don't know with any degree of accuracy what the actual hit rate is.
Jednak dokładny wskaźnik skuteczności nie jest znany.
The professionals claim ninety-five percent.
Zawodowcy mówią o dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale naszym zdaniem jest to raczej siedemdziesiąt procent.
The correct answer might be more in the neighborhood of seventy percent.
C I A od dawna wie o niedoskonałościach poligrafu. Dwukrotnie wygrał z nim Aldrich Ames, szpieg, który wyrządził Ameryce najwięcej szkód.
I did it by lying in a calm way, whether it's a matter of will
Po prostu spokojnie kłamałem. Nie wiem, czy była to kwestia silnej woli i determinacji, czy może pewnej wprawy, ale z łatwością opanowałem nerwy i nawiązałem przyjazny kontakt z prowadzącym badanie.
to do so, it's a matter of practice in doing so. I found it easy to remain calm, be friendly with the polygraph interviewer, and that was it.
To wszystko.
Poligraf zawiódł, ale tradycyjna inwigilacja wykazała winę Aldricha. Został skazany na dożywocie. Jego głośna wygrana z maszyną dała impuls do stworzenia bardziej finezyjnych metod wykrywania kłamstw.
No.
Nie.
No. No. No.
The so-called lie detector can be beaten with countermeasures very easily.
Bardzo łatwo wygrać z tak zwanym wykrywaczem kłamstw. Informacje, jak to zrobić, są dostępne w internecie.
Anyone who knows how to get on the internet can find the information about how to beat it. Now we know how to measure what's going on in the brain.
Skoro wiemy, jak funkcjonuje ludzki mózg, trzeba mu się bliżej przyjrzeć.
There's no reason not to look at brain activity.
No.
Fundamental difference between a perpetrator of a crime and an innocent suspect is that the perpetrator, having committed the crime, has that record stored in his brain.
Podstawowa różnica między sprawcą przestępstwa a osobą niewinną polega na tym, że w mózgu sprawcy jest zapisana informacja o popełnieniu przestępstwa.
Now, we could try and figure that out by asking questions and try and figure out if he's lying or not, or we could go directly to the source to measure objectively, is that information stored in the brain or not?
Można spróbować wydobyć te informacje poprzez zadawanie pytań albo od razu sięgnąć do źródła. Obiektywnie sprawdzić, czy coś jest zapisane w mózgu, czy nie.
Doktor Larry Farwell z Uniwersytetu Stanu Waszyngton opracował rewolucyjną metodę badania mózgu, która może ostatecznie rozprawić się z kłamstwem. Postanowiliśmy ją sprawdzić z pomocą jednej z jego studentek.
My name is Eva, and I've gone to school here for four years.
Mam na imię Iwa, studiuję tu od czterech lat.
And today, Doctor Farwell, I'm gonna set you a challenge.
Dziś rzucę panu doktorowi wyzwanie.
W tej metodzie chodzi o wykrycie w naszej pamięci śladów świadczących o tym, że coś zrobiliśmy lub gdzieś byliśmy.
We're gonna go to four different locations, and I'm gonna dance at one of them.
Pójdę do czterech miejsc, a w jednym z nich zatańczę.
We'll see if Doctor Farwell can really find out where I was dancing.
Zobaczymy, czy doktor Farwell odkryje, w którym tańczyłam.
How's he gonna know?
Niby skąd ma to wiedzieć?
In brain fingerprinting, it doesn't really matter what a person believes.
Nie ma znaczenia, w co dana osoba wierzy.
He may believe his own lies, but he still is going to have the record of that crime stored in his brain if he committed it, or not if not.
Może wierzyć we własne kłamstwa, ale w jej mózgu jest zapisana informacja o tym, czy popełniła przestępstwo, czy nie.
This is the Sylvan Grove Theater. It's one of my favorite places on campus, but it's not where I'm gonna dance today.
Teatr Silver Grove to jedno z moich ulubionych miejsc, ale to nie tu dzisiaj zatańczę.
Not here!
Nie tutaj.
Not here.
Nie tutaj.
All right, here goes.
No to zaczynamy.
Okay, Doctor Farwell, I've always wanted to do that, but can you tell me where I am?
Zawsze chciałam to zrobić, panie doktorze. Powie mi pan, gdzie jestem?
There are sensors in this headband that will measure your brain responses.
W tej opasce są czujniki, które będą mierzyć reakcję mózgu.
Iwa zostaje podłączona do komputera monitorującego fale mózgowe.
And we connect the headband to the amplifiers. Okay, Eva, you'll see several different phrases and words flashing up.
Na ekranie będą się pojawiać różne słowa i zwroty.
W odkryciu tajemnicy pomoże przypomnienie szczegółów tego dnia.
Some of those will be relevant to your trip. We know that you went up the stairs, that you sat on the quad bench, took an escalator, and that you walked on the Burke-Gilman Trail.
Wiemy, że wchodziłaś po schodach, siedziałaś na ławce, jechałaś schodami ruchomymi i szłaś ścieżką Burke'a Gilmana.
When one of those four items comes up, you'll be pushing the left-hand button that you recognize.
Mózg Iwy samoistnie zareaguje na to, co jest jej znajome i właśnie ta reakcja ją zdradzi.
Anything else, you'll be pushing the right button. When we see something that we recognize as significant, the brain says, aha.
Gdy widzimy coś, co rozpoznajemy jako istotne, nasz mózg mówi oho.
But that aha results in a particular pattern of brain activity that we can measure and analyze using a computer.
Towarzyszy temu określona forma aktywności mózgowej, którą można zmierzyć i zanalizować.
Now, I don't want you to in any way indicate when the place that you dance comes up, but your brain is going to indicate that.
Nie chodzi o to, żebyś wskazała, gdzie tańczyłaś. Twój mózg sam mi to wskaże, reagując w określony sposób.
You'll get a response that indicates you recognize it. Ready to begin? See your first stimulus in about ten seconds.
Gdy Iwa zobaczy nazwę miejsca, w którym tańczyła, jej mózg powinien mimowolnie zareagować w charakterystyczny sposób. Dziewczyna nie będzie w stanie temu zapobiec.
Whether you're an honest person or not, whether you want to or not, whether it's incriminating or not, you'll get that response.
Czy ktoś jest uczciwy, czy nie, czy tego chce, czy nie, ta reakcja zawsze się pojawi.
Some people can commit a crime with no remorse at all, but they still know what happened, and we can detect that knowledge.
Przestępcy mogą nie mieć wyrzutów sumienia, ale wiedzą, co się stało i tę wiedzę można wykryć.
Okay, Eva, we have the results.
Mamy już wyniki.
All right. We can clearly see from your brain waves here that the place you danced was not the roadside, was not the parking lot, was not the outdoor theater,
Analiza fal mózgowych wyraźnie pokazuje, że nie tańczyłaś w ogrodzie różanym, na parkingu, ani w teatrze.
Oh my gosh.
Tylko na dziedzińcu.
it was the Red Square. We can clearly see that from what we see on this screen.
Widać to na ekranie.
The top line here is the things that we knew you knew.
Górna linia reprezentuje to, co wiedziałaś i co było dla nas oczywiste.
You clearly get a recognition response. The bottom line is the things were irrelevant.
Dolna linia oznacza rzeczy niezwiązane z tematem.
You don't get that response. But the blue line, that's the red square, clearly you got that recognition response.
Na linii reprezentującej dziedziniec widać wyraźną reakcję rozpoznania.
Wow. That's amazing. That's really phenomenal.
Niesamowite. A przecież starałam się to ukryć.
And I tried in my head to, to trick you, but
Well, the, the brain never lies.
Mózg nigdy nie kłamie.
I mean, that information stored in your brain, you can detect that.
Jeśli informacja jest w mózgu, można ją wykryć.
To może oznaczać, że wkraczamy w świat, w którym kłamstwo jest nieskuteczne i gdzie zamiast na zaufaniu będziemy polegać na technice.
Technika to miecz obosieczny, ale my wykorzystujemy ją do ujawniania prawdy, a prawda czyni człowieka wolnym.
Program obejrzeli Państwo dzięki producentowi baterii Duracell.